Hej, siemano, z tej strony Ronnie i witam was w kolejnym odcinku z trybu menedżerskiego klubem Malaga. Dzisiaj zmierzymy się w trzech spotkaniach. Tutaj jest jedno najważniejsze z Borussią Dortmund. Przydałoby się zwycięstwo. Później z Realem Valladolid, albo jakoś tak to się czyta, nie wiem, i z Osasuną. Albo Valladolid, albo jakoś tak. Nieważne, rozgromimy ich, to się liczy. No, Błaszczykowski, tak. Tutaj rezerwowym składem trzeba sobie wyjść. Tradycyjnie.
Za to podanie.
I Götze zrobi jakiś trik.
Czy dobra okazja?
Nie, będzie strzelał. I Lewandowski, gol!
Włączył uderzenie wolej. Mamy bramkę, proszę Państwa!
Ładnie Kameni. Taką bombę nie chycić.
To się nazywa znakomite wyszkolenie techniczne. Jak pięknie złożył się, czysto trafił z woleju.
Tutaj był bardzo wielki błąd. Kameni.
Naprawdę gol rzadkiej urody.
A jeszcze bardziej tego czarnego pana.
Chyba żaden bramkarz nie miałby tutaj szans.
Chyba to jest Onewu.
Wypuścił tę piłkę. Czy to wykorzysta?
Dobra, jest, Saviola już zrobił jednego, teraz strzela, strzela i...
Uderzenie w stronę bramki. Sędzia pokazuje rzut rożny.
No, tu już miałem liczyć na bramkę. A teraz Piazon będzie rzut rożnego wrzucał piłkę i...
Zagranie głową.
Oj, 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 ależ problemy!
Rzut rożnego. Do kogo grać?
Dawaj, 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 wygrasz to.
Jest tam partner po prawej stronie. Znowu okazja!
Nie fauluj go tam tak. Karny!
Prawidłowa reakcja sędziego.
Ale co?
Zawodnik był faulowany. Szkoda, zapowiadał się naprawdę interesująco.
Karny miał być!
No, zastanawia się, czy nie strzela.
Dobrze, gdzie mamy w ogóle ten środek? O, ja.
Piłka w siatce.
Dobrze, zamieszanie całkowicie, źle ustawieni nasi piłkarze.
Jeszcze przed chwilą się rozgrzewał, a teraz świętuje z kolegami zdobytą bramkę.
Tam się fajnie rozgrzewają. Jeb, jeb.
Imponujące wejście.
Co oni robią?
Idealnie uderzył prosto w dolny róg bramki.
Tutaj jest wybicie bramkarza i piękne zachowanie środkowych obrońców.
Znakomita technika.
Się rozszerzyli. Och! Jak nie wiem, jak nie powiem co.
Przy piłce Saviola.
2-0. Tak, do Rosji się klei piłka.
Dobrze, biega w wolne pole.
Zobaczcie. Wow, jak sobie zagrałem siatkówkę. Sędzia to zauważył i jest karny.
Ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny.
<laughs> Dobrze.
Drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika.
Bardzo dobrze. O, Gałgan w los za Götze. I teraz Błaszczykowski czy Kameni? Błaszczykowski. Gdzie będzie strzelał? Środek? Ja go dam, że w środek. Ja ty ciu.
Nie dał szans bramkarzowi. Kapitalnie go pokonał.
Strzelił bramkę Jakub Błaszczykowski.
Wyśledźmy tę Bramka.
Jest! To jest to!
Czy to wykorzysta?
To jest to! To jest to! Karny!
Gwizdek sędziego i proszę Państwa.
Tak jest! Dla Suboticza czerwona kartka. Dobra, przynajmniej jest po jednym karnym rozdanym. Jest dobrze. Chyba i tak nie strzelę.
A druga połowa spotkania.
Kech, Bender, dobra, spoko.
Zespół Borussii trener dokonuje wymiany graczy.
Mbeniang, dobra, ten co... No, ten co wywalczył karnego, niech sobie strzeli. No, czy Felek da radę? O, fuck, nie pokazał się pasek siły. No, Felek wmurowany.
Znakomicie wykorzystana jedenastka. Nie pomylił się i piłka w siatce.
I jest bramka 3-1 w 84 minucie. Huhu.
No, przyszła.
Oj, Grosskreutz, Grosskreutz.
Czy to wykorzysta?
Niby nic, niby nic, a tu zdobywa bramkę. Niby taki słaby, słabiak.
Mimo że prowadzą, zdobywają jeszcze jednego gola.
I lewy skrzydłowy Borussii Dortmund zdobywa bramkę czwartą w tym spotkaniu dla swojego klubu.
Jak widzimy w powtórce. Przyjemnością oglądamy dzisiejszą grę.
Tam ładnie zrobił wieśniackim dryblingiem.
Zdeklasowali rywala. Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego.
Jest 4-1.
Nie widzę szans na zniwelowanie tej wspaniałe podania, ale strzela!
No pięknie, po prostu pięknie. Druga! <laughs> No nie no, końcówka spotkania, no po prostu, no nie wierzę, nie.
Walczą do końca.
Co to jest?
Widzimy, zmniejszyli nieco rozmiary porażki.
Tam ładnie Piazon, nie wiem, po lodowisku dryfował sobie tak.
Za to nawet oprawa, chociaż wcześniej nie starali się tak bardzo jak teraz.
I Saviola zdobył <laughs> drugą bramkę dla Malagi w tym spotkaniu.
Sebastian Kehl teraz.
No nie, no po prostu, no nie. Jeszcze jeden niech wpadnie.
Obie drużyny zapewniły nam ciekawy spektakl.
<laughs> Spotkanie zakończyło się zwycięstwem dla Borussii 4-2.
Masz rację, mnie ten mecz także się podobał. Nie tylko bramki, ale dużo dobrej, szybkiej gry.
No, końcówka meczu była naprawdę niesamowita, pomimo że i tak chcieliśmy odrobić straty, zmniejszyć tą stratę. Asysty, wow, dwie Piazon. Niech mi ktoś powie, kto asystował przy karnym. To, że do niego podał, a on się kipnął, no to Trochę to jest dziwne, ale okej. Dobra, tak statystyki się przedstawiają. Teraz trzeba będzie spiąć dupsko w Lidze Mistrzów, bo to nie wróży dobrze. Ja chciałbym zagrać sobie w dalszej fazie, a nie już w tej drugiej. Jak leci Liga Mistrzów i Liga Europejska, to tam jakoś nie chcę grać. Teraz tą śmieszną Real Valladolid, czy jakoś tak.
Piłkę.
Oj, czerwona kartka już na samym początku spotkania.
Nie ma niepewności, czy ten faul zakończy się szybko, czy Po tym zagraniu musi opuścić boisko.
No to zobaczycie zaraz sobie powtórkę. Jaki to był brutalny faul Koke.
Sędzia zapanował nad nerwami piłkarzy.
Idealnie w plecy.
Nie może dalej pozwalać na takie zagranie.
Skosił go. Nie, to jest czerwona jak nic.
Słuszna decyzja.
Dobrze. Świetnie się już zaczyna to spotkanie. Już w czwartej minucie w dziesiątkę. Super. Robinho! Robinho! O! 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 No to po prostu pięknie. No zobaczcie sobie, no wszystkich od połowy boiska zrobił sobie rajdzik.
9. minuta i jest pierwsza bramka.
I jest 1-0 w 9 minucie. No niesamowite, wspaniale po prostu.
To już do bramki.
Robinho!
To wykorzysta.
O, no nie, no to jest niesamowite, co on dzisiaj rozgrywa za spotkanie. Pięknie.
No i drugi gol na jego koncie.
Woohoo!
Zapowiada się na hat-tricka.
2-0.
Znowu zrobił wspaniałą sztuczką techniczną obrońcy. Zobaczcie sobie. Pięknie. Po prostu w idealnym momencie to zrobił i bramka, piłka poleciała w samo okienko. I 2-0 w 28 minucie. Dobra, spokojnie rozgrywamy. Bo Robinho chyba chciałby hat-tricka, nie?
Obrońca szansa!
Prawdaż, Robinho? O ja!
Dobra główka.
O ja! Jest! Ale gol!
Komicie!
Benitez potężnym strzałem w główkę.
Powtórkę.
Wgniótł słupek, zniszczył bramkarza, tu poprzeczka, tu słupeczek.
Naprawdę zresztą nie po raz pierwszy.
Ale brama! <laughs> O, nice, dobre.
Czy podbiciu od słupka piłka nie wróci do gry.
<laughs> Ale gol!
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nad.
3-0 przed zejściem do szatni.
Oddaje piłkę koledze.
No fuck. Drap, swędził mnie nos i jest gol, 3-1, nie ma! Ale szczęście, ale szwarciul.
Szansa głową.
Dobrze, teraz się mogę spokojnie podrapać po nosie. Wynik pozostaje jaki pozostał.
Piękna wygrana w dodatku bez straty bramki.
3-0, 3 bramki w pierwszej połowie. Pomimo, że graliśmy w 10 już od czwartej minuty, Robinho zostaje zawodnikiem meczu, gdyż strzelił prawie hat-tricka, ale tylko dwie bramki i Benitez jedna.
Bramkarz i obrońcy zasłużyli na pochwałę.
O, skrzydła zaliczyły asysty, dobrze. Dobra, co my tutaj mamy? Ostatnie spotkanie z Osasuną. Osasuna, które miejsce ty w tabeli zajmujesz? Bo cię nie widzę, 14 dopiero. My jesteśmy w tej wielkiej czwórce, która może zagrać w Lidze Mistrzów. Co się stało się? A, kokę czerwona. Dos Santos sobie pyknie mecza. Na rezerwę i Turera. Nie, spokojnie, gramy ten mecz. Jeszcze nie wychodzę. Spokojnie. Zagramy sobie w deszczu. Nie cierpię grać w deszczu. To są najgorsze spotkania, się wtedy gra.
Bramkarz postanowił włączyć się do gry.
Robimy komputera na legendarnym. Wysyłamy Joaquina.
Robi się nie... Będą Jest bramkarz, dobra okazja.
Aj, jest! Tamten został. Jest Benitez gol. Nie ma. Robinho dobija. Brama.
Zdobywają bramkę.
Tam właśnie został na lewej stronie obrońca. Dzięki temu padło takie prostopadłe podanie dla Beniteza, który świetnie się ustawił, a Robinho tylko dokończył dzieła i zdobył bramę na pustą. Można sobie tutaj ładnie jeszcze prześledzić całą sytuację. I jest gol. Robinho w niesamowitej formie. Niesamowity piłkarz. Hehe, tak sobie chodzimy, dryblujemy.
Dos Santos. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Dryblujemy to jest dziwnie powiedziane w tym...
Czy to wykorzysta?
Robinho, ależ lagi.
Ma
Czemu Fraps tak laguje przy bramce? To jest niewiarygodne. Nie wiem właśnie, czy tam Robinho zamarkował tradycyjnym markowaniem, czy takim fajnym, że przeniósł sobie piłkę na lewą stopę i zobaczymy.
Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu.
Nie, tradycyjne markowanie strzału. I z lewej sobie strzelił bramkę na 2-0.
Ajajaj, oj, oj, oj. Oj, fuck off.
Faul, jak zareaguje arbiter? Podykreślił faul z pewnością, ale czy nie sięgnie po kartkę?
Oj, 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 oj. Widzę czerwień przed oczami, czerwień.
Czerwona kartka, będą grali w dziesiątkę. Ale bardzo mu się należała ta kara.
O lo, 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 lo.
Brutalny faul i słuszna decyzja sędziego.
Pięknie. Podobny faul co w poprzednim spotkaniu. Spotkanie znowu kończyliśmy w dziesiątkę, jednak wynik 2-0 jest najbardziej odpowiedni w tym meczu.
Kończy się mecz, zwycięstwo w pełni zasłużone, zdecydowanie przeważali.
Dwie bramki oczywiście Robinho, znowu zawodnikiem meczu został Camacho, jedna asysta, strzały celne, Robinho więcej, celne podania, driblingi.
Zagrali przede wszystkim skutecznie w obronie i w ataku, zdobywając wiele bramek i zachowując czyste konto.
No, Benitez się tam dużo udzielał, ale ani asysta, ani bramki nie zdobył. Zobaczmy tutaj, jak się już liga przedstawia. Koniec zawieszenia, okej, spoko. Dobra, kamień jasny. Gdzie my jest? Oj. O, Robinho król strzelców. <laughs> W ostatnich dwóch spotkaniach dał czadu naprawdę. Asysty, wow, Cristiano Ronaldo, taki asystent. Pff. Dobrze, dobrze. Dobra, to chyba tutaj już jednak po prawej stronie nie zobaczymy tabeli ligowej. A tutaj, co my tutaj mamy? O, strzelamy prawie najwięcej bramek. 0 remisów. Dużo bramek straconych. Trzeba to zmienić naprawdę. No i w tabeli idzie nam całkiem, całkiem. Liczę na to, że zakończymy to w tych pierwszych 4 miejscach, żeby sobie zagrać drugi sezon w Lidze Mistrzów. Ale to dopiero daleka droga jeszcze do tego. Już na tym dzisiaj zakończymy odcinek. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Cześć.